Jak dla mnie to powinienem raczej powiedzieć dobry wieczór, aczkolwiek godzina za dziesięć jedenasta to nie do końca jest wieczór. Ładuje się nam teraz lokacja, w której teoretycznie ma się znajdować nasz kolega
Skinny Malone's crew was the best decision we ever.
Nick Valentine.
Look at this place.
I still say Malone.
Problem w tym, że...
Caught that detective snooping around. What does he do? Locks him up. Like he ain't got the balls to just kill him.
Well, don't let his new girl hear that. She'll start swinging that bat of hers at your face until there ain't no face left.
Aha.
What the?
Okej. Cyngiel. No spoko. Tutaj widzę, że są dość silni, ale nie jakoś super chyba. Mam nadzieję. Bo będzie dla mnie gorzej, jeżeli są. Ponieważ sami widzieliście, że nie jestem jakoś wielce silni, silny. Tam jeden bandyta i, i prawie mnie zaciupał. Trzeba bronić psiaka. Widzę, że mam mało życia. Nie musicie się drzeć. No nie. Fajnie się strzela z tego pistoletu. Kilka pocisków na szybkiego. Ale i tak jest słaby. Tak, mam siłę walczyć. Mam siłę was nawet zabić. Strzeliłem mu chyba z pięć razy w głowę. Z czego są te cyngle? Powiedzcie wy mi. Kapsel, nabój dziesięć milimetrów. Serio, z czego oni są zrobieni? Bo y, raczej nie, nie do końca są ludźmi. Bo przynajmniej mają tak ciut wyrąbane na ludzkie odruchy. Typu śmierć. Środek czyszczący. Chyba przeczyszczający. Fuck!
Słyszeliście opóźnienie w dźwięku? Ale mówiłem wam kiedyś, że będzie taka akcja, że się otworzy kibel i coś tam będzie. I to jest właśnie dowód, że miałem rację. Nabój dziesięć milimetrów. Pusta oliwiarka. To było tego gościa. Dobra. Tam się da wejść? Da się wejść. Sorry, no ale ten świat jest taki wyjebisty, że no, no, no. Żal po prostu nie zbadać tego wszystkiego. Kasa, nic, płyta grzewcza, dzbanek na kawę. A zaś będziemy przeciążeni jak zwykle. Jakiś klucz. Tak? O, siadło za pierwszym razem ładnie. Super klej. O, tam y, super klej jest dobry, ale ostatnio trafiłem na coś jeszcze lepszego. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Y, ale napra- naprawdę genialna sprawa. Dało mi to chyba dwadzieścia pięć kleju, o ile dobrze pamiętam. To nie był ultra klej, coś w tym stylu, coś w ten deseń. I naprawdę cudowna sprawa, jeżeli chodzi o zapas kleju. No, a jak patrzyliśmy na cenę kleju przecież u tego robota, to jest tragedia. trzy tysiące dwieście kosztuje dwadzieścia pięć kleju. To to naprawdę nie jest mało. Przydałoby się użyć antyrada i przywrócić sobie życie. Nie wiem, jakoś tak nawet nie zauważyłem. Okej. Okay. Trzeba przyznać, że najlepiej to ja nie celuję. Aczkolwiek nie jest też najgorzej. Parę chycików ładnych poszło. O kurde. Ktoś mi ładnie dorypał. Tylko nawet nie wiem, który tak mocno strzela. Tu, panie... Kolego. Co ty robisz? Nie, on jest naprawdę jakiś dziwny. Ja do niego strzelam, a ten jakiś wygibasy mi odwala. Co do mnie napinkala w takim tempie? Ten? Ma jakąś broń taką?
Chyba on miał taką broń. Bo ten strzela pojedynczymi. Trzeba robić przerwy między tymi strzałami. Bo jak nie, to mi strzela tak trochę do kitu. Wiecie co? Zrobimy tak. Głowa, głowa, głowa. Aha, super. Skrył się za wtedy, co ja strzelałem. No nic, no tak też można. To się... No teraz będą... No ale jak ja wchodzę za ten samochód, to mi tekstura jakoś dziwnie łapie. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę. W taki sposób, że nie jestem w stanie strzelać zza tego auta, bo strzelam w to auto. Ale idzie z stimpaków. Nie sądzę, żeby mi się to opłaciło. Oni mają te karabiny maszynowe po prostu. Ja teoretycznie też mam karabin maszynowy, tylko go po prostu ze sobą nie noszę. I najwidoczniej to jest błąd, bo już trzeba zacząć. Tak samo przydałoby się zacząć używać tych rakietnic i tak dalej. Ale ja tego po prostu nie używam. Nie wiem, po prostu jakoś mnie tak... Będzie mi ciężko w tej grze najwidoczniej. O ludzie, ale zniszczeni oni są. Wy to widzicie? Na pewno widzicie. Jacy zniszczeni. Aż mi ich żal. Za silny bandycki ochraniacz na prawą rękę. Zasil. Co znaczy zasil? Eee, zasil. Zasil. Zasilany? Pistolet maszynowy. Obrażenia strasznie małe, ale mam dużo naboi. O, do tego dziesięć milimetrów. No ale ja też mam dziesięć milimetrów swój ulepszony, tak? Kompensowany, skalibrowany, utwardzany.
No ale dalej ogniw nie ma. O ogniwa jest tutaj ciężko, a to jest ten mój. Dwustrzał, ciężki, dziesięciomilimetrowy pistolet. Chyba muszę sobie częściej jego używać, bo z tego co widzę, on jest naprawdę mocny. Karabin myśliwski. O, takich rzeczy też powinienem używać. Dobra, ale jak jest z obciążeniem? sto dziewięćdziesiąt siedem. Aha. Wszedłem, żeby popatrzeć na ten ubiór. To. No ale minus trzy, minus trzy, no to... To, to nie ogarniam. Pokazuje mi, jakby to było super dobre, a tak naprawdę ja noszę osiem cztery. To jest trzy trzy. Aha, zwiększa tempo odnawiania punktów akcji. To ma jakiś taki fajny bonusik. No dobra. No dobra. Yy... Pochłodziwie. Tam eksplorujemy. No eksplorujemy, no. No przecież no. No jak można by nie. O! Znowu to, co kiedyś mówiłem. Drewniana skrzyneczka, której nie można otworzyć yy, przypierdzielając w nią z kolby albo z czegoś w tym kontekście. Ty... O kurde. Nie wiem. Miałem wrażenie, że, że, że coś słyszę stamtąd. Ale yy, nie chcę sprawdzać mojego wrażenia. Tak to powiedzmy sobie. Nazwijmy. Kanister z benzyną, kanister z benzyną. Z tego jest olej, który się nam przyda. Yy, osiemdziesiąt trzy metry w tamtą stronę. Terminal, szklanka. Spróbujmy, może ten terminal pozwoli nam tylko kup bilety. Następuje wyłączenie terminalu. Na tej stacji zostanie wstrzymana w związku z zamknięciem wszelkie pytania po wyższym terminale. Dobra. A właśnie, a wezmę sobie, tak szczerze, co mi szkodzi. Jak już mam ten karabin maszynowy przy sobie, teraz go nie znajdę. Pistolet maszynowy. Skoro już mam go przy sobie, to dajmy go sobie pod e, czwóreczkę. Tak? Tak?
Jakiś zapis. Coś tam słyszę. Kolejna rzecz, która mi się nie podoba. Więc yy, podejdziemy sobie tam na kucka. Czyli podkucamy sobie tam. Więc coś tutaj jest nie tak. Na pewno coś tutaj nie gra. Tylko szczerze, mam nadzieję, że to ludzie. Bo jakoś tak yy, wolę się naparzać z ludźmi. Do dupy celownik. Dobra, jest cyngiel. To jest jego łebek? Tak, gdzieś tu. Hmm. Trafię? No, trafiłbym, jakby się nie ruszył. On tam lezie dalej. I odsuwa się ode mnie. Podleziemy sobie tak trochę tu. I teraz by się przydało. O, jest, uwaga. I już mnie mają. No, psiaku! Dwie serie z karabinu poszły w psiaka. Ale strzela dziwnymi seriami. Nie lubię takich broni. Aha. Za to one y, bardzo i mają się mnie. Mm. Odpuszczę sobie tamtą broń. I po prostu zabawię się moim pistolecikiem. Bo wydaje mi się, że pistolero jest nawet silniejszy. Denerwuje mnie tutaj... E, no, to jest akurat błąd tutaj Bethesdy chyba i niedopracowanie, że te przedmioty wszystkie, znaczy nie wiem czy koniecznie wszystkie, ale większość, ten pies zrobił minę, jakby chciał mnie użreć. E, większość z tych przedmiotów mm, ma tekstury, nie wiem jak to poprawnie się nazywa, jeszcze nie jestem z tym aż tak jakoś ob, yy, obcykany w temacie i tak dalej. Yy, tekstury, które się wyświetlają mi jako graczowi, tak, yy, są nie do końca yy, tak obcięte, jak tutaj widać. I nie do końca są takie kształty. I na przykład celując pomiędzy tymi drutami, niekoniecznie yy, strzał doleci tam, tylko zatrzyma się mi na tych drutach, tak? I z jednej strony ok, idzie coś takiego zrozumieć, a z drugiej strony, skoro już robią grę, to jednak dużo y, firm i, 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 i studiów, które zajmują się takimi rzeczami, takie rzeczy już dopracowują i robią takie rzeczy już do końca. Jak już zaczęli, no to starają się to zrobić jak najporządniej. Szczególnie gry w grach, w których chodzi właśnie o strzelanie. Gdzie, gdzie strzelanie jest tym prawie że najważniejszym punktem rozgrywki. A tutaj jest on bardzo ważnym, szczególnie w momencie, kiedy włączamy turowość, tak? To, to jest bardzo istotne, co wtedy mamy okazję uzyskać. Czy to jest wejście? Tak, to jest wejście do krypty. Krypta sto czternaście. A to ciekawe. Naprawdę bardzo ciekawe. Yy, krypta sto czternaście. Miastem. No. Oczywiście szybki zapis, a nawet yy, pokuszę się o zapis ogólny. I, i, i sprawdzimy, co jest z tą kryptą. Ale, ale, ale sprawdzimy to sobie w kolejnym odcinku. Więc teraz się żegnam z wami. Życzę wam miłego dnia, dobrej nocy, udanego wieczoru i smacznego śniadania, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. No i do usłyszenia przy następnym odcinku z gry Fallout cztery. Czy też Fallout. Na razie, cześć.